Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj patelnię dwadzieścia osiem centymetrów Virgo. Będzie to właśnie to jest seria Virgo, taka czarna patelnia z, z szkle, ze szklaną pokrywką. Tak prezentuje się opakowanie tej patelni, kartonik. Tutaj mamy górę, spód. Symbol tej patelni, pod którym można znaleźć ją w katalogu na przykład producenta lub na naszej stronie, to dwadzieścia trzy zero cztery sześćdziesiąt cztery i osiem na końcu. Klikając w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają, zostaną Państwo przekierowani bezpośrednio do strony naszego sklepu z opisem, zdjęciem oraz ofertą cenową tej patelni. Teraz pokażemy, jak to wygląda na żywo w środku. Berghoff, Virgo, to jakaś ulotka od producenta. Odkładamy sobie na bok. Tu mamy szklaną pokrywę. Jak widać, jest to coś takiego. Tutaj mamy po bokach jakieś odpowietrzniki z jednej i z drugiej strony. Rączka tutaj i ta rączka tutaj wygięta, wykonana z tworzywa sztucznego, z takim, z taką specjalną powłoką antypoślizgową, więc nie ucieknie nam to z ręki podczas użytkowania. Tutaj mamy, jak słychać, szkło. Odkładam to na bok. Teraz pokażemy patelnię. Kartonik jest już pusty, więc odkładam go na bok. Zanim dojdziemy do patelni, pokażę rączkę, bo oczywiście od patelni można sobie zdjąć rączkę i jej nie używać. Jest to coś takiego, jak widać, tak samo jest pokryta taką antypoślizgową powłoką ta rączka, tak jak te rączki na pokrywce, więc nie wyślizgnie nam się to z dłoni. Jak widać, jest to regulowana, po prostu odkręcana e, rączka, więc odkręcamy, zaciskamy na patelni, przykręcamy i możemy e, używać. Nie będziemy tego mocować, e, każdy e, mniej więcej wie, jak to powinno wyglądać, tak jak tutaj na przykład na rysunku. I teraz sama patelnia. Patelnia oczywiście z powłoką ceramiczną z serii Ferno. Jest to coś takiego, jest to najpopularniejsza, jeżeli chodzi taka powłoka ceramiczna w Berghoffie. Większość produktów ma właśnie tą, tą powłokę. Generalnie klienci są zadowoleni właśnie z tego rozwiązania, dlatego też Berghoff trzyma się właśnie tej, tej powłoki. Tutaj na spodzie oczywiście mamy informację od producenta, czyli znaczy informację logo producenta, że jest to patelnia oryginalna. Tak wygląda ona z boku.
Tu oczywiście ma różne odpływy po bokach. Tu mamy rączkę z drugiej strony, też jest podgumowana, więc nie nagrzewa się. Jest też haczyk, pod którym można sobie zawiesić to. Zawiesić również można używając rączki. Tutaj jak widać mamy otworek. I tak jak mówiłem, odkręcamy, zaczepiamy i całość jest gotowa w kilka, kilka minut. Pomaga nam to też ładnie składować, że tak powiem, tą patelnię, bo wiadomo, w szafkach nie zawsze mamy miejsce, żeby patelnię z całą rączką trzymać. Tak sobie odkręcamy, wkładamy do środka i nie zajmuje nam to dużo miejsca. I oczywiście całość, jak widać, tutaj mamy w środku, nie wiem czy to widać, pokażemy, w środku widać te odpowietrzniki właśnie w pokrywce, tak ona powinna być wsadzona, wtedy najlepiej ta patelnia będzie nam się sprawować w kuchni. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście do robienia zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Pozdrawiam.